Kto nie czytał Jesieni Średniowiecza, ten trąba. Na szczęście może skorzystać z przydarzającej się ku temu okazji. Johan Huizinga urodził się sto trzydzieści pięć lat temu, siódmego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku w Groningen. Ten holenderski historyk, eseista i językoznawca był autorem słynnej monografii Jesień średniowiecza. Przedstawił w niej bogaty obraz kultury i życia społecznego u schyłku średniowiecza, przekraczając Rubikon uprawiania historii jako przede wszystkim opowieści o wojnach, czynach królów i bohaterów, naszpikowanej faktami i datami. Był profesorem historii na Uniwersytecie w Lejdzie i w Groningen. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku złożył rezygnację ze stanowiska w proteście wobec decyzji o usunięciu przez władze niemieckie z uniwersytetu jednego z jego kolegów, za co spotkał się z szykanami. Na rozwój polskiej humanistyki, nie tylko historiografii, miała wpływ wspomniana monografia, ale także Homo ludens, zabawa jako źródło kultury. Książka ważna dla socjologów, psychologów i antropologów. Czytana była też znakomita biografia Erazm o Erazmie z Rotterdamu oraz Kultura siedemnastowiecznej Holandii. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l, gdzie dostępne są rozkoszne wydania trzech najważniejszych książek Huizingi w przekładzie na język polski. Zakochaj się w antykwariatach. Akcja społeczna.